Co ty taki zły?
Nie. Ja też jestem to z tym pudełeczkiem.
Ale już nie ma.
Zjemy lody i pójdziemy po te statki, pójdziemy do auta, weźmiemy wszystko i idziemy tam?
No,
Nie, weźmiemy jeszcze statki.
Tak?
Mówiłem. Aha. Ja wziąłem tego, którego wziąłem.
Tak?
Tak.
Ale
You know why I see there,
Why?
There be boat got guns.
Yeah?
Boat with guns, I have to take it for me. But I like it. I show you how it looks like. Very fun. Albo mogą być te łódki po kolei.
Podnieś papierek. Uważaj, żeby ci lód nie spadł.
Możemy?
Chcesz serwetkę?
Kraby w Polsce nie żyją, prawda, mama? Tylko innych morzach są kraby, nie naszym w kraju.
Nie?
Co to jest?
Uważaj! Tak, trzymaj.